Cześć, z tej strony Diax.pl i dzisiaj będzie odcinek pod tytułem 99% nie wiedziałeś o tym. To miłego oglądania. Na pierwszy ogień kamień szlachetny Opal Matrix. Myślę, że niektórzy tylko wiedzieli o tym kamieniu szlachetnym. Wiecie chyba, co to perła z nadmorza. To jest taka perła z nadmorza, tylko że bardzo, bardzo duża. I idziemy do już tego ślimaka. To jest ten ślimak, co jest na miniaturze. Się nazywa ślimak stożek. I z prawej strony ma kolec taki czerwony, który może zabić. To pa!